Zapewne wielu powie, że suchar, widząc logo RuneScape. Są jednak zwolennicy i przeciwnicy tej gry, mimo tego, że jest to doprawdy staruszek, jeżeli chodzi o gatunek M M O. Trzeba jasno powiedzieć, jest to gra co najmniej stara, przez jednych wyśmiewana ze względu na podobieństwo do negatywnie osławionej Tibii, dla innych jedyny słuszny M M O starczający na lata. Cóż, spróbuję przedstawić wam w tym klipie zalety i wady RuneScape. Zaczynamy! RuneScape jest wprawdzie grą przeglądarkową, jednak możemy pobrać klient, jeżeli chcemy. Nasze konto zaś nie jest przypisane do żadnego ze światów, możemy grać na każdym z dostępnych serwerów gry. Również jest jedną z najpopularniejszych gier sieciowych. Od początku istnienia zarejestrowano w niej ponad dwieście milionów kont. Mimo lat od wydania pierwszej wersji wciąż aktywnych pozostaje kilka milionów graczy. Konto możemy założyć całkowicie za darmo, jednak istnieje abonament. By móc grać w pełni, musimy go opłacić. Jednak jego cena jest doprawdy niska, jedynie parę dolarów miesięcznie to pryszcz w porównaniu z innymi grami. Abonament odblokowuje nam dostęp do większej ilości umiejętności, ogromnej części świata, wielu minigier przeznaczonych dla setek graczy naraz oraz ogromnej ilości przedmiotów. Pierwszy miesiąc spokojnie możemy grać za darmo, poznając mechanikę gry oraz część umiejętności. Świat darmowy nie jest może ogromny, ale spokojnie starcza na ponad miesiąc gry. Jeżeli posiadamy od dłuższego czasu opłacony abonament, będziemy mogli wybrać jedną z wielu opcji będących swego rodzaju podziękowaniem. Nie są to żadne potężne artefakty, ale zawsze przydatne bonusy. Co jest chyba najciekawszą rzeczą na początku w RuneScape? Fakt, że w tej grze nie ma klas postaci. Na początku wybieramy jedynie jej ubiór, wygląd i cechy zewnętrzne. W RuneScape mamy do dyspozycji szesnaście umiejętności w wersji free to play oraz dziewięć kolejnych, gdy zapłacimy abonament. Łącznie dwadzieścia pięć umiejętności i zero klas postaci. Sami decydujemy, kim aktualnie chcemy grać. Każdy skill współdziała z innym. Chyba nie trzeba tłumaczyć, że pozyskując rudę z górnictwa możemy ją użyć w kowalstwie, a następnie w budowie lub jeszcze innej umiejętności. Ilość miejsc, sposobów ekspienia oraz możliwości użycia wytworzonych przedmiotów jest naprawdę przeogromna. Część umiejętności polega po prostu na klepaniu obrażeń. Inne wymagają nieco więcej zajęcia. Do najciekawszych można zaliczyć umiejętność konstrukcji. Jest to cały skill poświęcony budowie własnej twierdzy, w której możemy budować dziesiątki elementów, wiele z nich możemy używać do trenowania jeszcze innych umiejętności, no, czy tam zabawy z innymi graczami. Jeżeli zaś należymy do klanu, możemy budować klanową twierdzę od małych kamyczków po całą fortecę.
To my decydujemy, kim w danej chwili chcemy być oraz w jaki sposób chcemy trenować daną umiejętność. Możemy to czynić na masę najróżniejszych sposobów, w najróżniejszych minigrach. Jednego dnia możemy ćwiczyć umiejętności służące do walki, następnego wytwarzanie run, konstrukcje, zielarstwo, łowiectwo, złodziejstwo. Umiejętności jest naprawdę bardzo dużo, a brak klas postaci sprawia, że sami decydujemy, jaką ćwiczymy. Minigry przeznaczone dla wielu graczy z pewnością nam w tym pomogą. Większość polega na współpracy nawet setek graczy naraz. Również niektóre z nich pozwalają nam trenować nawet kilka umiejętności jednocześnie. Przez lata świat w RuneScape znacząco się rozrósł. Do zwiedzania mamy całą masę miast, podziemi, lokacji, minigier dla wielu graczy. Część z nich dostępna jest dopiero po wykonaniu zadań, posiadania umiejętności lub nawet odpowiedniego ekwipunku. Warto wspomnieć, że ogromna część świata dostępna jest dla osób płacących tani abonament. Do wykonania mamy blisko dwieście długich i wymagających myślenia zadań. W większości gier opierają się one o durne zabij ileś tam mobów albo przynieś gdzieś tam jakieś graty. W RuneScape niemal każde zadanie albo wymaga mega kombinowania, albo przechodzenia z opisem. Raz zadania są zabawne, raz intrygujące. Nie należą może do epickich wątków z Baldur's Gate'a czy innych prawdziwych er pe gów, ale są o niebo lepsze niż w większości gier M M O. Walki w RuneScape do dynamicznych nie należą i dzielą się na kilka rodzajów. Najczęściej każdy gracz może być atakowany maksymalnie przez jednego moba. W niektórych lokacjach przez wszystkie w pobliżu, a w jeszcze innych występuje tryb P V P w zależności od różnicy poziomów. W przeciwieństwie do wielu gier w RuneScape poziom postaci to wynik wzoru obliczającego kilka umiejętności służących do walki. Gracz mający mały poziom wcale nie musi być noobem. Może posiadać dziesiątki milionów złota zarobione na wysokich poziomach umiejętności, które nie służą do walki. Przechodząc do oceny gry. Ogromną zaletą RuneScape jest całkowite hmm, wyzwolenie gracza od klas postaci. Robimy jedną postać, mamy dużą ilość umiejętności, każdą z nich trenujemy kiedy chcemy i jak chcemy. Inną wielką zaletą są zadania. Wymagają kombinowania, szukania, próbowania, niekiedy bez opisu się naprawdę nie obejdzie. Kolejną zaletą jest prostota. Grając w oknie możemy robić inne rzeczy na komputerze. Nie musimy klikać stu klawiszy na minutę, by wykonać jakieś cudowne kombosy. Gra jest spokojna, przyjemna i nie polega wyłącznie na tłuczeniu miliarda mobów każdego dnia. Dzięki sporej ilości umiejętności nie opartych o walkę. Inną zaletą jest koszt abonamentu. Dwie dychy miesięcznie to naprawdę mało w porównaniu z najnowszymi grami. Przejdźmy teraz do wad. Gra wykonana jest w Javie. Mimo komputera, który luzem radzi sobie z Battlefieldem trójką czy innymi nowymi grami, tak z RuneScape na maksymalnych obrotach z pewnością sobie nie będzie zbyt dobrze radzić. Gra na średnich nie wygląda zbyt zachwycająco. Dla wielu inną wadą może być powolny model rozgrywki. Brak komb czy umiejętności pobocznych sprawia, że walka potrafi być naprawdę monotonna.
Ostatnia wada to chyba wiek gry, który śmiało można liczyć z końcówką naście. Grafika i animacje nie powalają, a gra zdaje się powoli wypalać. Niektóre minigry są całymi dniami puste, a twórcy nie bardzo mają odwagę wprowadzać jakieś rewolucyjne zmiany. Ogólnie, jeżeli szukacie mało wymagającej gry, gdzie nie będziecie musieli robić stu postaci, by w pełni poznać całą grę, to RuneScape z pewnością się Wam spodoba.